Wiewiórek, odcinek 32. Kocia ewakuacja.
Kiedy pociągi pospieszne wyruszały z miasteczka w stronę wielkiego jeziora, mijały na swojej trasie uroczy widok. Niedaleko gęstego lasu stała niewielka farma. Mały domek z białymi ścianami i drewniane zabudowania gospodarskie.
Można było tam zobaczyć krowy, konie i małe owieczki. Przy samej stodole rósł wielki stary dąb.
Podróżni wyglądający przez okna pędzącego pociągu z zachwytem wpatrywali się w to wielkie drzewo. Jego gałęzie były ogromne, a rzucany przez nie cień sięgał bardzo daleko. Każdy z podróżnych myślał, że miło byłoby ułożyć się tuż pod nim na miękkiej trawie i wsłuchiwać w śpiew ptaków. Koty mieszkające w drewnianej stodole szczególnie upodobały sobie to miejsce. Na miękkiej trawce pod rozłożystym drzewem można było leżeć i marzyć, a czasem nawet trącać łapką kolorowe motylki. Szum liści poruszanych wiatrem wspaniale kołysał do snu i było to ich ulubione miejsce na popołudniową drzemkę. Czasami ruszały nerwowo ogonkiem, gdy słyszały przejeżdżające pociągi, ale zazwyczaj nie zwracały na nie uwagi. Stary dąb miał swoją długą historię. Z rozkoszą przyglądał się od lat pędzącym pociągom i zastanawiał się,
Dokąd ci wszyscy ludzie jadą?
Widział, jak zmieniały się lokomotywy i wagony. Najpierw nie były takie nowoczesne i wygodne jak teraz, a i tak ludzie bardzo cenili podróże pociągiem. Nie było na świecie aż tak wielu samochodów, dlatego też tego typu podróże cieszyły się wielką popularnością. Oprócz podziwiania pociągów, przysłuchiwał się też wszystkim zwierzętom, które korzystały z jego cienia, i wszystkim ptakom, które wiły gniazda w jego gałęziach. Był szczęśliwy, że może pomagać innym. Miał tylko jedno zmartwienie. Jego najgrubsze gałęzie, od lat kołysane wiatrem, straciły już swoją elastyczność i bał się, że w końcu nadejdzie dzień, kiedy nie oprą się mocniejszemu podmuchowi. Starał się jednak na co dzień być dobrej myśli i cieszyć się ze śpiewu ptaków i blasku słońca.
Ostatnio odwiedzała go często miła kocia rodzinka. Piękna, pręgowana kotka przyprowadzała do niego swoje śliczne kocięta.
Maluchy miały mięciutką sierść i ostre pazurki, które codziennie ostrzyły jeszcze o jego korę. Odrobinę to łaskotało i stary dąb śmiał się bezgłośnie podczas tego drapania. Bo przecież drzewa nie śmieją się tak samo jak ludzie. Robią to bezszelestnie, bo ktoś mógłby poważnie się przestraszyć, gdyby nagle usłyszał śmiejące się drzewo, prawda?
Kotki spędzały z mamusią całe popołudnia. W cieniu drzewa próbowały polować na ptaszki, a czasem na motyle. Interesowało je każde brzęczenie pszczoły, każda poruszająca się trawka i każdy spadający listek. Były szczęśliwe i dąb także był szczęśliwy w ich towarzystwie. Myślał nawet, że nie ma nic przyjemniejszego niż patrzenie na bawiące się kocięta. A wy lubicie przyglądać się takim maluchom? A może macie swojego kotka?
Kocięta wraz z mamusią codziennie wieczorem udawały się na noc do starej stodoły. To tam, wysoko na sianie, miały swoje bezpieczne legowisko. Dni mijały spokojnie aż do czasu, gdy pewnej nocy nadeszła wielka burza. Ta sama, którą słyszały i czuły zwierzęta w lesie. Ta sama, która narobiła w lesie wielu kałuż, ale na terenie farmy zrobiła coś o wiele gorszego.
Było już całkiem ciemno, kiedy ulewny deszcz zaczął bębnić o dach stodoły. Kocięta od tego bębnienia w ogóle nie mogły spać, a ich mamusia kręciła się zniecierpliwiona. Jej nozdrza drgały. Nie przestawała węszyć i nasłuchiwać. Z każdą chwilą wzmagał się wiatr. Rudy kotek patrzył niespokojnym wzrokiem na swoją mamusię. Było mu już całkiem nieprzyjemnie. Jego siostrzyczki i braciszek również rozglądali się wokół szeroko otwartymi oczami. Burza z każdą chwilą stawała się mocniejsza, a do odgłosów wichru, grzmotów i dudniących kropli doszedł jeszcze jeden dziwny odgłos. Odgłos jakiegoś niepokojącego trzeszczenia. Kotki stanęły w gotowości. Sierść mamusi cała się najeżyła. Coś było nie w porządku. I nagle kocia rodzinka usłyszała głośne
Ach, a potem twas!
W jednej chwili część dachu stodoły rozpadła się przez uderzenie złamanej gałęzi wielkiego dębu. Kocia mama zdecydowała się na ewakuację. Nie było czasu do stracenia. Ulewny deszcz wlewał się do stodoły, a podmuchy wiatru odrywały kolejne dachówki. Wzięła szybko rudego kotka w pyszczek i szepnęła do pozostałych: zaraz wracam. Kilkoma susami przemierzyła podwórko i minęła tory. Postanowiła ukryć kocięta w jednej pustej dziupli, którą widziała kiedyś na drzewie niedaleko starego parowozu. Nie miała teraz jednak zbyt wiele czasu na tłumaczenia. Zostawiła rudego kotka pod samą dziuplą i ruszyła na ratunek pozostałym. Mały rudy kotek nic z tego wszystkiego nie rozumiał. Dlaczego mamusia go tutaj przyniosła? Kiedy wróci? Nie lubił być sam i nie chciał czekać zbyt długo. Postanowił, że musi odnaleźć mamusię i ruszył na poszukiwania. Tak dotarł pod stary parowóz. A deszcz padał tak mocny, że rudzielec postanowił przeczekać pod wielkim pojazdem, aż burza minie. W ogóle nie myślał o tym, że mamusia mówiła chyba coś, że ma zostać, że ma się ukryć w tej dziupli.
Uznał, że tu na pewno go odnajdzie, jeśli będzie odpowiednio głośno miauczał. Mamusia jednak nie nadchodziła. Słychać było tylko dudnienie deszczu o metalowy kadłub parowozu, podmuchy wiatru i pohukiwania sowy. Całe szczęście, że chociaż deszcz na niego nie padał. Musiał teraz uzbroić się w cierpliwość i poczekać, aż mamusia go odnajdzie. Był przekonany, że na pewno to zrobi. Patrzył więc na wielkie krople i czekał.